Dobra, witam się z wami w kolejnym odcinku z serii Civilization 5, Cywilizacje 5. Na razie nie wygląda to najlepiej, ale zaczynamy dopiero, to się wybaczy, zbudowali już kopalnię, tak? A więc ruszamy w zakładaniu miasta, ale to już w następnej turze, bo na razie nie mamy ruchu. Cywilizacja, jak nasza cywilizacja się rozwinie, będzie naprawdę bardzo ciekawie. Zaraz tutaj się złączy, ta jedna kratka, to jedno pole. Niewielka porażka, healujcie się i tak nas nie zaatakują. Jesteśmy włócznikami. Okej. Gniezdo się nie złączy, ale Poznań spokojnie może się złączyć za 65 kasy. I złączyliśmy dwa terytoria. Nic to nam nie dało, zupełnie nic, ale trochę lepiej wygląda połączone, prawda? O kurde, o kurde, pojmą nam osadników. To jest pewne, to jest pewne. To jest pewne. No dokładnie. Pojmali osadników. No gówno, gówno, ostre gówno. Osadnicy za 5 stówek idą, tak? Nie, tak nie będzie, idziemy tam. Odbić naszych osadników. No bo tyle się nachodziłem tymi osadnikami, a oni przechwyceni, no. Napoleon wchodzi w klasycyzm. My też wejdziemy za 11 tur. Zawsze dostaję po dupie ostro na sam początek. Aha, super. Przegrają, oni o tym wiedzą. Co ja No wytłuką mnie. Nie, no po prostu. Rozszerzone jednostki. O, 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 o. Ruszcie dupy. No wy kopalnię mieliście budować. Ależ ta gra czasami denerwuje. W którą stronę pójdą? Czy nie pójdą? Jakby weszli do nas, to by było git. Nie. Dlaczego w ogóle się nie pokazało, w którą stronę oni idą? Cholera jasna, no. Oni idą do obozu, na 100% do obozu, ale... Którędy? Tutaj poszli, pewnie. O Jezusie.
Wszędzie musi być ta dżungla. Przyprawy, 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 przyprawy. Przyprawy, nie, to banany są. Wojska z Hanoi.
Miasta, tak jak jednostki wojskowe, mogą bronić się przed najeźdźcami.
Jak to? A. A, spoko. Do dupy ta obronna była, ale cóż. Tam ich nie ma. Gniezno ma teraz dwóch obywateli. Dobra, wiem. Oni i tak nic nie zrobią, przejdą sobie tylko. Robicie tą kopalnię. Aha, dobra, to trzeba dżunglę wykarczować. Okej. Ruszyliśmy się. Już nic raczej nie zrobimy. O, poczekajcie, bo nie sprawdziłem, ile już nagrywam. No dobra. Na swoim terytorium Gniezno może zaatakować wroga w pobliżu. Jeszcze może, to dobrze. To im po dupie sprzedamy. Ale i tak, ja chcę moich osadników. Fuck. Tam jest obozowisko. Nie widziałem tego. Wy jeszcze karczujecie tą dżunglę. Boże święty. Początki są takie denne. Wszyscy w klasycyzm wchodzą, tylko ja nie. Ale ja mam technologię więcej od nich, więc... Znaczy będę miał. Nie znam, może ostrzelać kogoś w pobliżu, tak. Jeszcze mogę. Jeszcze są na tyle głupi, że się nie wycofują. Na pewno są tam. Epokę klasyczną, epokę klasyczną. Co tu jest? Marmur. Okej. Na razie nie mam dobrej sytuacji gospodarczej. Chociaż dżunglę wykarczowali. No brawo, brawo, brawo. Chociaż to. Bierze na cel obozowisko. Które? A gdzie jest Belgrad? Aha, oni dopiero teraz się... Super. Nie znam, może zaatakować jeszcze. Tak, barbarzyńców, tak, tak. Wiem, że odkryto obóz, bo... A tu jest Belgrad, dobra, to już wiem. Komu mam pomóc? Nie pomogę wam. Następna tura. Szybko leci. 58 tura już. Nieznany gracz wchodzi w klasycyzm.
Oj fuck. Przyjęcie ustroju, o tak. Robotników bierzemy oczywiście, to jest na początek. Bardzo dobre. Niech napieprzają. O, Poznań może strzelać bardzo dobrze. Dobra, jeszcze dwóch to ich zdejmę w następnej turze. A Gniezno jeszcze tutaj ma... Jeszcze wszystkich nie zdejmie? Nie no, zdjęło. Mamy klasycyzm. Nie, nie mamy. 3 tury jeszcze. I tak chyba nie jesteśmy najgorsi. Ale sprawdźmy.
Twój lud jest.
Lud jest niezadowolony, tak? Wieloryby. Kraków ma 5 obywateli. Poznań może zaatakować wroga. Poznań był tu. Aha, dobra. Do tych zdejmę. Zobaczmy jak tam. Na razie poznaliśmy... O Jezusie święty. Napoleon nas w dupę ciśnie na razie. Mhm. Bo on sobie już zrobił technologię nową. No i żelazo to nie jest takie najbardziej potrzebne. Pamiętam, że z żelaza dużo nie robiłem. Poznań prosi o cukier, nie chcę prosić, cukru nie ma. Okej. Znaleźliśmy tych lamusów, co mi porwali barbarzyńców. Co? Fuck. Niech oni się tylko staną robotnikami. To po prostu zabiję. W klasycyzm wchodzi. Dobra, my też wejdziemy. O, WZ Jan z Chin.
我是女皇帝武 则天。
Handel, co wy tam macie? Ja się wymienię strategiczne za kulturę.
中国追 求和平，谋求自身发展，人 不犯我，不犯人。
Nie, nie wymienię się. Mało, bo biedne, biedne jesteście. Dobra, to... No witam was, witam, witam. A są porównywalni do mnie Chińczycy. Znaczy jestem najgorszy. Dobra, klasycyzm. To już będę lepszy. No, trochę. Trochę, ale jestem. Dobra, po dupsku dostałem.
Mam informacje, które...
Zakończyła się porażką, tak? No nie powiedziałbym, bo dla mnie to jest bardzo dobre. Hodowla zwierząt, łowiectwo muszę zrobić, ale gdzie jest łowiectwo, gdzie jest łowiectwo? Na naszej mapie technologii łowiectwo jest po hodowli zwierząt, akurat. Bo potrzebuję tą kość słoniową stąd pozyskiwać, żeby państwo było od razu bogatsze. Dobra, następna tura, nie ma co przedłużać. I owijać w bawełnę, ani w przyprawy, ani w banany, ani w kamienie szlachetne. Ciśniemy dalej. Napoleon tam z wojska dużo punktów pewnie dostaje. Sprawdzę go. Czy da się go? Nie, nie da się chyba. Czy da się? Nie da się sprawdzić kogoś. Ja najwięcej z technologii dostaję punktów.
Dobra, tutaj trzeba zrobić plantację. A tych trzeba udupczyć niebawem. O fuck, nie, nie, nie healujcie się, nie healujcie. Tak, chyba ich Nie no, przegrałem. No tak, remis będzie. Mhm. Mhm, no super. Dobra. Przegrywam wszystko na równej linii. Wszystko, co można przegrać, przegrywam. Napoleon rozwali tamten obóz i nie odda mi wojsk, to ja go zaatakuję. No 6 tur, tak, chciał jeszcze. Ty masz chyba budować, co? No właśnie, no właśnie. Ach, potrzebuję jeszcze jednego miasta, żeby się szybko Oni idą do tego obozu, jak nic. A po ryju dostaną, jak nie oddadzą. Dobra. Hodowla zwierząt i ciśniemy od razu łowiectwo. W Gnieźnie coś wyprodukować, tak? To ja wyprodukuję może spichlerz. Nie, tutaj trzeba... Tutaj mamy dwa złoża srebra, to trzeba robotników zrobić. Żeby jakoś to pozyskiwać. To jest bardzo bogate miasto Gniezno będzie, bo ma wieloryby, dwa srebra. I tutaj, no, pola nie będzie. Oaza jest na szczęście. Pola może... Nie, chyba nie można tutaj pola. To jest pszenica, pszenica, pszenica. Tutaj też trzeba będzie miasto zrobić. Wszystko w swoim czasie. Dobra, następna tura. Nieznany gracz wchodzi w epokę klasyczną. To niech se wchodzi, chłopak. Nie zabronię mu. Albo dziewczyna.
Lepiej to przemyśl.
Aha, dobra. Lepiej to przemyśli. Ja nie chcę atakować, ja sobie przechodzę. Przepraszam, Hanoi. Przekaż dar złocie. Tak, tak. Na razie tyle nie mam. Później będę miał po 36 tysięcy kasy. To może im dam taką kasę. Ale Hanoi i tak będzie rozpieprzony, bo mi tutaj bruździ. Co oni tu mają? Przyprawy, przyprawy, przyprawy. No to... Ale dobre położenie <laughs> mają nad rzeczką. Dobra, następna tura. Nie ma co patyczkować się.
Cywilizacja Belgradu jest atakowana, tak? Dobra, po pysku dostaną. Z barbarzyńcami. Mhm. Nie, nie, nie pomogę wam. Jak ja chciałem pomocy, gówno daliście, gówno. Teraz wy. Płaczcie, płaczcie. Oddajcie mi moich osadników. Dobra. Tam są jeszcze. Ta ile mi wytłukł tych... Co jest do cholery, ile? Ta, 4 PZ. Ja pierdolę. Przepraszam, przepraszam za słownictwo, przepraszam. Ale... <laughs> Jeden mi wytłukł 4 PZ. Boże. Ej, no co oni się tak rozpychają tutaj? Nie ma tak. Muszę to kupić. Stanowczo. To jest wzgórze. Wzgórz nam trzeba. Bo to są niziny. Ale daleko jest, daleko, więc... Dlaczego te wszystkie miasta się tak wolno rozwijają? No bo tutaj robotnicy są, no. Poznań musi się szybko... Nie no, stanowczo szybko musi się rozwinąć Gniezno, bo... To jest takie miasto. O w cholerę! Sami atakują. No co ja zrobiłem i zabiorą mi osadników. Ja pierdzielę, ale jestem idiotą. Jakby ich wystawić jako mięso armatnie, to... O nie, o. Ocalili mnie. Co, kto to jest? WZ Jan, tak? Nie, ja tutaj będę robił miasto. Tak, tak. Tam musi być miasto. Dobra, łowiectwo i wybieramy się. Dobra, wy się wybieracie, to tutaj będzie szybciej, myślę. Latarnię z Faros. Ciekawe, gdzie wzniesiono tą latarnię. Belgradowi nie jest już potrzebna twoja pomoc. I bardzo dobrze, i tak by mi nie pomógł. Dobra.
Okej. To co robimy? Co robimy? Co robimy? Co robimy? Najlepiej by było zrobić... Tutaj patrzymy na listę. No pismo by było najlepiej zrobić, ale... Łodzie rybackie. To się bardziej chyba przyda. Strzelcy rydwanowi. Dobra, zróbmy żeglugę. Bo mamy wieloryby. A robotnicy zajmą się kością słoniową. Gniezno ma 3 obywateli. To będzie bardzo, bardzo szybko rozwijające się miasto. Chociaż, że Kraków chyba bardziej, bo ma kamienie szlachetne razy 2. To nie są, nie, to jest zwykła kopalnia. Ale ma dobre położenie. Poznań, Poznań. A co się w Poznaniu budowało, że tyle czasu. O, osadnicy 36 tur, no proszę. Robotnicy 72. No i pozyskujemy kość słoniową. Tutaj mamy konie, o, też się przydadzą bardzo. No, no. Obozowisko. Hanoi chce zlikwidować Belgrad. Ja z Hanoi tam trzymam sojusz, a z Belgradem? Co masz Belgrad? O nie, nie. Ja z Hanoi nie trzymam, zrywam z wami stosunki. Biedne państewko. W następnej turze będziemy mieli nowe miasto. Białystok. Nie, nie wiem. Pewnie Warszawa. Okej. Jest wszystkie jednostki z rozkazami. Nie do Warszawy będzie gdzieś pod koniec. Lublin. No nie spodziewałbym się Lublina. Pomnik zróbmy 14 tur. Okej. Wy się tutaj leczcie. A my zrobimy ruch oporu. Otwarte granice.
我的朋友。
Co ty, my się w ogóle nie znamy. W życiu nie dam takiej oferty. Przecież, że to na pewno polepszyłoby stosunki między nami. Uśmiechnięci ludzie, no ja jestem na -1. Kraków głoduje? What the fuck? Shit happens.
Niech se głoduje na razie. Zaraz wrócą poszukiwacze kości słoniowej, to będzie spoko. To znaczy oni tam niby budują łowisko. No to tam gdzieś <laughs> łowisko chciałem powiedzieć.
Kto włada morzami, jest władcą wszystkiego.
Łowisko słoni. No, jest władcą wszystkiego. Ja nigdy nie popierałem tego. Zawsze myślałem, że siły powietrzne są najlepsze i nie zmieniam zdania. Siły powietrzne są władcami wszystkiego, chociaż że na razie no, niestety trzeba się przychylić ku temu. Bo nie mamy lotnictwa. To nie ta epoka. To nie ta era. To T-Mobile. Dobra, wy wybudowaliście już to obóz wybudowali! Miejsce łowieckie, o. I co? Lublin, Lublin. Wy już się wychilowaliście, tak? To możemy spokojnie iść pozwiedzać. Robotnicy. Idźcie do Krakowa, bo oni tam coś głodują. Jeszcze dróg chyba nie mogę budować, tak to ja muszę koło opatentować. Będzie szybszy ruch pomiędzy miastami. Ale myślę, że po łucznictwie zakończymy po prostu odcinek. I w następnym odcinku skończymy. Zaczniemy drogi. Ale nie poddamy się w walce z tymi barbarzyńcami. Albo już dotrę na miejsce tam. Bo to chwila będzie. No i teraz ciśniemy koło. Możliwość przyjęcia ustroju, tak? Nowy ustrój. Bóg, honor, ojczyzna, tak? To ja nie wiem, co by przyjąć. Połączonym szlakiem handlowym, tak? Ja na razie tego nie przyjmuję. Przyjmuję tradycję. Gdyż jest przydatnym, bardzo przydatnym ustrojem. Opatentujemy koło i skończymy, o tak powiem. Bo to większej różnicy nie robi. No krótko się odkrywa te technologie. W dwie tury. Trzeba tam pole zrobić na 100%. Wielką bibliotekę. O nie. Oni strasznie szybko idą z tym postępem, strasznie.
Łucznicy moi. Polscy. No ale gorzej być nie mogło, no. Walecznej armii to ja nie mam, niestety. Następna tura. Proszę, proszę. O, Lublin się połączył z Krakowem. Przynajmniej wiem, że nikt mi nie wejdzie na terytorium. O, po dupie dostanę teraz. Padnę pewnie. A wytłukłem. O, awans jest, jest. Spierdzielam stamtąd. Chociaż żebym wygrał, to dopadliby mnie kolejni. Budujemy farmę. Najpierw na początek karczujemy dżunglę. No i co? Koło, koło, koło i po kole kończymy. Po wynalezieniu koła. Koło wynaleźliśmy w 825 roku przed naszą erą. O, i Stonehenge akurat wraz z kołem
Czas kruszyć. Wszystko się
nam doszedł. Doszedł, skończył się budować. Ach, wielka biblioteka, gdzie my to możemy w ogóle zbudować? A nieważne, aha, tutaj, dobra. A więc kończę ten odcinek. Żegnam się z wami do kolejnego odcinka. Cześć.